Witam wszystkich. Dzisiaj działamy przy kompresorze do ciągnika na W O M. To jest rama od kompresora Skierniewickiego, tylko tak, tutaj jest wspawany zaczep do platformy i tutaj takie poprzeczki dwie wzmacniające. Sprężarka będzie taka chińska. To jest oryginalne koło, tu jest koło drugie, przetoczona piasta wstawione, no na śruby przymocowane. Tu oryginalna y, przystawka. Koło też jest jakieś dorobione. Przetaczane piasty były. Tam zbiornik czeka. Pomalowany na, na czerwono. No, jeszcze mokry. Tata pojechał dorabiać węże i tam przejściówki różne do zbijaka i tam do zespołu przygotowania powietrza. A ja będę składał na razie. Tak to wygląda. Tutaj mamy zespół przygotowania powietrza. Tutaj będzie zbijak ciśnienia. Zbiornik, sprężarka, przystawka zamontowane. Tutaj tak normalnie kolanami jest puszczone powietrze, ale tata pojechał po kolanka, bo tutaj tak to nieładnie wyszło. Tu kolanka będą. Na razie tyle. A tutaj dwa wyjścia pneumatyczne. Od razu test polowy robimy.
Nie ma, że to korekta to mechanicznie przecież.
Sprężarka odpalona, sprawdzona. Wszystko działa. Mogłyby być większe obroty, chyba zamontujemy multiplikator, ale to zobaczymy jeszcze. Normalnie na dwa sekatory cięliśmy, to dawało radę. osiem atmosfer dobijała, także jest dobrze. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.